Cześć, dzieciaki i rodzice! To ja, Dinozaur Kalo. Witam was w naszym pierwszym odcinku podcastu Drużyna Dinozaura Kalo. Czy wiecie, że właśnie staliście się częścią mojej drużyny? Tak, dokładnie tak. Każdy, kto słucha, to mój przyjaciel i druh. Razem będziemy poznawać świat, uczyć się nowych rzeczy i bawić jak nigdy wcześniej. Jeśli chodzi o mnie, to ja mam na imię Kalo. Mam 5 lat i mieszkam w jurajskiej dżungli z mamą, tatą i moimi wspaniałymi sąsiadami, innymi dinozaurami i zwierzakami. Razem przeżywamy tutaj niesamowite przygody. Każdy dzień jest inny i pełen wyzwań. Chodźcie, dziś zaczniemy naszą wspólną zabawę. Dziś opowiem ci, co to znaczy być częścią drużyny. Czy wiesz, dlaczego przyjaźń i wspólna zabawa są takie ważne? A na końcu opowiem ci bajkę o tym, jak stworzyłem swoją drużynę i jak razem pomagamy sobie nawzajem. Będą też piosenki, zagadki i specjalne wyzwania, ale ci... To niespodzianka! Zanim zaczniemy, zaśpiewajmy razem naszą drużynową piosenkę. Jeśli chcesz, możesz klaskać w rytm, powtarzać słowa albo nawet śpiewać z nami.
Dinozaur Kalo i jego drużyna dziś kolejną przygodę razem rozpoczyna. Czy jest słońce, czy jest deszcz, śpiewaj razem z nami aż po serca dreszcz. Kalo to dinozaur, zielony i mały, choć niewielki wzrostem, to jest bardzo śmiały. Serce jego zielone bije niczym dzwon, nie da się poskromić żadną mocą złą. Dinozaur Kalo i jego drużyna, tak się zabawa co rano zaczyna. Czy jesteś duży, czy jesteś malutki, z drużyną raźniej przechodzić przez smutki. Dołącz do drużyny, śpiewaj z nami wraz, kolejną przygodę zacząć już jest czas. Jest z nami również kos Maciej, co skrzydła raz zmoczył w brokacie. Więc teraz, gdy leci po niebie, rozsypuje iskierki dla ciebie. W drużynie jest wiewiórka Kora, zawsze do zabaw skora, a jej pomarańczowa głowa zawsze nowe pomysły chowa. Dinozaur Kalo i jego drużyna, tak się zabawa co rano zaczyna. Czy jesteś duży, czy jesteś malutki, z drużyną raźniej przechodzisz przez smutki. Dołącz do drużyny, śpiewaj z nami wraz, kolejną przygodę zacząć już jest czas.
Bóbr Krzyś to druh nas chwał, co w szachy ciągle by grał. Jest bystry i daje słowo, mądrości dorównuje sobą. A w naszej drużynie, i to nie jest mit, każdy dzieciak jak ty to prawdziwy hit. Śpiewaj i baw się, Kalo z tobą jest. Z drużyną radośnie spędzisz każdy dzień. Czasem chmury nadciągną, zmoczy nas deszcz, ale Kalo się uśmiecha, nawet gdy pada śnieg. Razem w każdą burzę wspólnie łatwiej iść. Hej Kalo, ruszajmy w świat. Razem ku przygodzie, niech nas niesie wiatr. Dinozaur Kalo i jego drużyna, tak się zabawa co rano zaczyna. Czy jesteś duży, czy jesteś malutki, z drużyną raźniej przechodzić przez smutki. Dołącz do drużyny, śpiewaj z nami wraz, kolejną przygodę zacząć już jest czas.
Bycie w drużynie to coś wspaniałego. W mojej drużynie są moi najlepsi przyjaciele. Każdy z nas jest inny, ale razem tworzymy super drużynę. Zobaczcie sami. Opowiem wam o każdym z nas, bo myślę, że polubicie ich tak bardzo, jak ja ich lubię. Zacznijmy od kosmatego czarnego ptaszka, który nazywa się Maciej. Tak, to kos Maciej. Pewnie wiecie, że kosy mają piękne czarne piórka i pomarańczowe dzioby. Ale czy wiecie, że Maciej jest wyjątkowy? Kiedyś przez przypadek wpadł w brokat i od tego czasu, gdy leci po niebie, rozsypuje iskierki, jakby to była magia. Uwielbia śpiewać i zawsze ma świetny humor. A wiesz co jeszcze? Kosy są świetnymi śpiewakami, a Maciej jest najlepszy z nich wszystkich. Kiedy zaczyna śpiewać, nawet dżungla cichnie, by go posłuchać. Ciekawostka. Czy wiesz, co jedzą kosy? Zwykle zjadają małe robaczki i jagody. Poznaj też wiewiórkę Korę. Kora to prawdziwa iskierka w naszej drużynie. Jest malutka, ruda, z wielkim puszystym ogonem. Biega tak szybko, że czasami tylko ten ogon widzę. Wiewiórki są bardzo sprytne i tak samo jest z Korą. Jeśli mamy jakiś problem, to ona zawsze wymyśli, co robić. Na przykład, kiedy zgubiłem swoje ulubione jagody, to właśnie Kora wskoczyła na najwyższe drzewo i znalazła dla mnie nowe. A czy wiesz, że wiewiórki zakopują orzechy na zimę? Kora mówi, że czasem zapomina, gdzie je schowała i wtedy z tych zakopanych orzechów wyrastają nowe drzewa. Czy to nie niesamowite? No i jest jeszcze bóbr Krzyś. Krzyś to nasz strateg. Wiesz, co to znaczy? To ktoś, kto zawsze wie, co zrobić, żeby wszystko poszło dobrze. Bobry uwielbiają budować tamy i Krzyś też uwielbia tworzyć. Kiedyś zbudował dla nas most z gałęzi, żebyśmy mogli przejść przez rzeczkę. I to wszystko w jeden dzień. Jest też niesamowicie mądry.
Uwielbia szachy i zawsze mnie uczy, jak lepiej grać. Ale muszę ci powiedzieć, że bóbr to także świetny pływak. Krzyś mówi, że gdyby była olimpiada dla zwierząt, na pewno zdobyłby złoty medal w pływaniu. I ja myślę, że może mieć rację. A wiesz, kto jeszcze jest w mojej drużynie? Ty! Tak, właśnie ty, który teraz mnie słuchasz. Ty też możesz być częścią naszej drużyny, bo w drużynie chodzi o to, żeby się wspierać, pomagać sobie i wspólnie przeżywać przygody. A teraz powiedz mi coś o sobie. Jak masz na imię? Masz rodzeństwo? Co najbardziej na świecie lubisz robić? To wszystko brzmi super. Świetnie jest mieć w drużynie kogoś tak wyjątkowego jak ty. Razem na pewno przeżyjemy 1000 przygód. A teraz uwaga, uwaga. Czas na zagadkę od dinozaura Kalo. Zawsze z tobą jest za dnia, choć czasem w chowanego gra. Lecz gdy gaśnie światła moc, rozpływa się w ciemną noc. Już wiesz? Jeszcze nie? Pomyśl chwilę. A wiesz, skąd wziął się pomysł na moją drużynę? Kiedyś zobaczyłem taki obrazek, na którym dzieci w mundurach chodziły po lesie. Mama wytłumaczyła mi, że to były zuchy, czyli młodzi harcerze. Wiesz, kto to? Drużyny zuchowe i harcerskie są znane w Polsce, a na świecie są częściej nazywani skautami. Drużyny takie to miejsce, w którym dzieciaki poznają naturę, razem się bawią, jeżdżą na biwaki, uczą się o świecie i pomagają innym. Mają specjalne tajne znaki, rozwiązują zagadki, śpiewają piosenki. Robię bardzo dużo fajnych i ciekawych rzeczy. Pomyślałem sobie wtedy, że to jest świetny pomysł, a przecież ja jestem dinozaurem i żyję w jurajskiej dżungli, czyli w takim wielkim lesie. Więc chyba mogę założyć swoją drużynę, prawda? Drużynę można stworzyć z przyjaciół. Może masz takich przyjaciół, z którymi lubisz się bawić, wymyślać różne rzeczy, albo po prostu razem spędzać czas. To właśnie może być twoja drużyna. A teraz powiem ci, jak to jest mieć przyjaciół. Przyjaciel to ktoś, kto zawsze cię wspiera. Kiedy się smucisz, przyjaciel może powiedzieć coś miłego albo przytulić cię i od razu robi się lepiej. Przyjaciele pomagają sobie nawzajem. Na przykład, kiedy ja nie mogę dosięgnąć owoców na najwyższej gałęzi, to wiewiórka Kora szybko tam wskakuje i mi je podaje. Kiedy kos Maciej boi się ciemności, to ja przytrzymuję mu latarkę. Przyjaciele też się razem śmieją. Czy wiesz, że śmiech to jeden z najlepszych sposobów na poprawę humoru? W naszej drużynie śmiejemy się bardzo często. Przyjaciel to ktoś, kto zawsze jest po twojej stronie. Ale wiesz, co jest najlepsze? Że ty też możesz być czyimś przyjacielem. Możesz zapytać kogoś, czy chce się z tobą pobawić albo pomóc, jeśli widzisz, że ktoś czegoś potrzebuje. Nawet mały gest może sprawić, że ktoś poczuje się lepiej. I wiesz co? Ty też jesteś moim przyjacielem. Skoro teraz mnie słuchasz, to już należysz do drużyny Kalo. To znaczy, że razem będziemy przeżywać przygody, uczyć się nowych rzeczy i co najważniejsze, będziemy się świetnie bawić.
A teraz mam dla ciebie pytanie. Kto jest w twojej drużynie? Może to mama, albo tata, brat, albo siostra? A może twój najlepszy przyjaciel to piesek albo kotek? Drużyna może wyglądać różnie, ale zawsze jest miejsce na nowe osoby. Dlatego ja zawsze mówię, w drużynie Kalo znajdzie się miejsce dla każdego. Chodź, opowiem ci, jak dokładnie powstała drużyna Dinozaura Kalo. To było nie tak dawno temu. Zaczynały się wakacje i mama pokazała mi zdjęcia drużyny zuchowej. Przyznam, że trochę mi się wtedy nudziło, bo moi rodzice byli zajęci pracą, a ja nie wiedziałem, co robić. W jurajskiej dżungli to był normalny, letni dzień. Liście palm szumiały w rytm ciepłego wiatru, a promienie słońca leniwie przebijały się przez zielone korony drzew. Siedziałem sobie i rozmyślałem o czymś bardzo ważnym. Z brodą podpartą łapkami. Chciałbym mieć drużynę, pomyślałem, ale nie wiem, od czego zacząć. Drużyna to przecież coś więcej niż tylko grupa przyjaciół. Potrzebujemy czegoś, co nas połączy, jakiegoś celu, no i oczywiście przygód. Kiedy tak rozmyślałem, nagle usłyszałem cichy płacz. Odwróciłem się i zobaczyłem kosmatego, czarnego ptaszka siedzącego na gałęzi. Był to Kosmaciej. Cześć, Macieju, dlaczego jesteś taki smutny? Zapytałem.
Och, Kalo.
Westchnął Maciej.
Moje ulubione miejsce do śpiewania zostało zniszczone przez porwisty wiatr. Teraz nie mam gdzie ćwiczyć moich piosenek. Co ja mam teraz zrobić? Gdzie mam śpiewać? Gdzie mam grać? Jestem dziś taki smutny i przygnębiony.
Rozumiałem go. Utrata ulubionego miejsca boli, ale w mojej głowie pojawiła się wspaniała myśl i powiedziałem: nie martw się, Macieju. W drużynie zawsze pomagamy sobie nawzajem. Chodź, znajdziemy ci nowe miejsce do śpiewania. Mam zresztą pomysł, gdzie ono może być. Powędrowaliśmy przez dżunglę, aż dotarliśmy do małego wzgórza nad rzeką. Tam wskazałem na wysoki, gruby pień drzewa i powiedziałem: spójrz, Macieju, to idealne miejsce na twoje trele. Jeśli usiądziesz na tej gałęzi, to słychać cię będzie w całej dżungli. Maciej usiadł na gałęzi i zaśpiewał pierwszą melodię. Była tak piękna, że nawet szum wiatru umilkł. Wszyscy w całej dżungli słuchali śpiewu Macieja.
Dziękuję, Kalo. Jesteś prawdziwym przyjacielem. Mogę być w twojej drużynie?
Oczywiście, każdy, kto chce pomagać innym i śpiewać wspaniałe piosenki, jest mile widziany w drużynie Kalo. Ruszyliśmy dalej, a po drodze spotkaliśmy wiewiórkę Korę. Skakała między drzewami, ale coś wyglądało inaczej niż zwykle. Jej puszysty ogon smętnie zwisał. Koro, co się stało? Zapytałem.
O nie, Kalo!
Zawołała Kora.
Zgubiłam swoje zapasy orzechów na zimę. Szukałam ich cały dzień, ale nigdzie ich nie ma. Zwykle mam wspaniałą pamięć, wiesz? Wiewiórki są znane z tego, że mają cudowną pamięć. Robimy wiele zapasów na zimę i później z nich korzystamy, ale ja tym razem zupełnie zapomniałam, gdzie ukryłam moje orzechy.
Spojrzałem na nią zatroskany i powiedziałem: Nie martw się. Drużyna Dinozaura Kalo zawsze pomaga w potrzebie. Razem je znajdziemy. Macieju, prawda, że pomożemy Korze?
Oczywiście.
Zaczęliśmy więc w trójkę szukać orzechów w trawie i pod korzeniami drzew. W końcu Maciej wpadł na pomysł, że poleci wysoko, aby z góry zobaczyć jak najwięcej. I to się udało. Zobaczył stertę orzechów ułożoną pod wielkim drzewem.
Tu są, Koro.
Zawołał Maciej i wskazał skrzydłem kierunek. Kora aż podskoczyła z radości.
Dziękuję wam. Teraz jestem gotowa na zimę. Mogę dołączyć do waszej drużyny?
Oczywiście, Koro, odpowiedziałem. Potrzebujemy kogoś tak sprytnego jak ty. Skoro kos Maciej miał już miejsce do śpiewania, a Kora znalazła swoje zapasy na zimę, mogliśmy śmiało iść się pobawić nad rzekę. Kiedy doszliśmy do wody, spotkaliśmy bobra Krzysia, który właśnie budował swoją tamę. Był bardzo zajęty i wydawał się zmartwiony. Cześć Krzysiu, co robisz? Zapytałem.
Ach, Kalo, moja tama jest prawie gotowa, ale brakuje mi kilku mocnych gałęzi, żeby wszystko trzymało się razem. Widzisz? Już tyle się napociłem, żeby ją zbudować. A teraz, jeśli ją puszczę, to się rozpadnie. A popatrz, w zasięgu moich rąk ani na plaży nie ma już żadnych patyków.
Nie martw się, Krzysiu! W drużynie dinozaura Kalo pomagamy sobie nawzajem. Razem zbierzemy te gałęzie w lesie i ci je przyniesiemy. Wszyscy ruszyli do pracy. Kora wspinała się na drzewa i zrzucała gałęzie, ja zbierałem je w naręcza i razem z Maciejem ciągnąłem na plażę. Krzyś zaś starannie wplatał gałęzie z konstrukcję tamy. Wkrótce praca była zakończona, a Krzyś westchnął z ulgą.
Dziękuję wam. Nie wiem, co bym bez was zrobił. Czy mogę dołączyć do waszej drużyny?
Jasne, Krzysiu! W drużynie potrzebujemy kogoś tak mądrego jak ty, powiedziałem. Na chwilę zapanowała cisza. Skoro mamy naszą drużynę, to czas na wspólną zabawę. Co powiecie na chowanego? Reszta tego dnia minęła nam na śmiechu i wymyślaniu rzeczy, które możemy wspólnie zrobić jako drużyna. Kiedy wieczorem wracaliśmy do domu, powiedziałem do moich przyjaciół. Wiecie, drużyna to coś więcej niż tylko zabawa. To pomaganie sobie nawzajem, wspólne przeżywanie przygód i bycie dla siebie, gdy jest ciężko. Teraz jesteśmy drużyną. I wiesz co? Ty też możesz być w naszej drużynie. Razem możemy zrobić wszystko. I tak powstała drużyna Dinozaura Kalo. Wiesz, co jest najfajniejsze w naszej drużynie? Że każdy z nas ma coś wyjątkowego do zaoferowania. Maciej ma swój śpiew, Kora jest szybka i sprytna, a Krzyś potrafi wszystko zorganizować. A ty? Co jest w tobie wyjątkowego? Na pewno coś super, bo każdy ma swoje talenty.
Wiesz co? Opowiadając ci tą bajkę, wpadłem na świetny pomysł. Mam dla ciebie konkurs. Pamiętasz naszą zagadkę? Na wszelki wypadek ci ją przypomnę. Zawsze z tobą jest za dnia, choć czasem w chowanego gra. Lecz gdy gaśnie światła moc, rozpływa się w ciemną noc. Pomyśl przez chwilę, co zawsze jest z tobą w dzień, ale znika w nocy? Jak myślisz? Ja poczekam. Czy uda ci się odgadnąć, co zawsze jest z tobą w dzień, ale znika w nocy? Jeśli tak, poproś mamę albo tatę, żeby pomogli ci wysłać odpowiedź na mojej stronie internetowej. A co będzie nagrodą? Niespodzianka. Ale powiem ci w sekrecie, że to coś, co bardzo ci się spodoba. Każda osoba, która napisze mi odpowiedź na zagadkę, dostanie ode mnie bajkową niespodziankę. Poproś mamę albo tatę, żeby weszli z tobą na stronę www.karolinapiotrowska.com/konkurs i napiszcie razem odpowiedź na zagadkę. A potem dostaniesz ode mnie coś ekstra miłego do poczytania i posłuchania z bliskimi. Posłuchajmy teraz jeszcze raz naszej drużynowej piosenki.
Dinozaur Kalo i jego drużyna dziś kolejną przygodę razem rozpoczyna. Czy jest słońce, czy jest deszcz? Śpiewaj razem z nami aż po serca dreszcz. Kalo to dinozaur, zielony i mały, choć niewielki wzrostem, to jest bardzo śmiały. Serce jego zielone bije niczym dzwon. Nie da się poskromić żadną mocą złą. Dinozaur Kalo i jego drużyna, tak się zabawa co rano zaczyna. Czy jesteś duży, czy jesteś malutki? Z drużyną raźniej przechodzisz przez smutki. Dołącz do drużyny, śpiewaj z nami wraz. Kolejną przygodę zacząć już jest czas. Jest z nami również kos Maciej, co skrzydła raz zmoczył w brokacie. Więc teraz, gdy leci po niebie, rozsypuje iskierki dla ciebie. W drużynie jest wiewiórka Kora, zawsze do zabaw skora, a jej pomarańczowa głowa zawsze nowe pomysły chowa. Dinozaur Kalo i jego drużyna, tak się zabawa co rano zaczyna. Czy jesteś duży, czy jesteś malutki? Z drużyną raźniej przechodzisz przez smutki. Dołącz do drużyny, śpiewaj z nami wraz. Kolejną przygodę zacząć już jest czas. Bóbr Krzyś to druh nas chwał, co w szachy ciągle wygrał. Jest bystry i daje słowo, mądrości dorównuje sobą. A w naszej drużynie, i to nie jest mit, każdy dzieciak jak ty to prawdziwy hit. Śpiewaj i baw się, Kalo z tobą jest. Z drużyną radośnie spędzisz każdy dzień. Czasem chmury nadciągną, zmoczy nas deszcz, ale Kalo się uśmiecha, nawet gdy pada śnieg. Razem w każdą burzę wspólnie łatwiej iść. Hej Kalo, ruszajmy w świat. Razem ku przygodzie, niech nas niesie wiatr. Dinozaur Kalo i jego drużyna, tak się zabawa co rano zaczyna. Czy jesteś duży, czy jesteś malutki, z drużyną raźniej przechodzisz przez smutki. Dołącz do drużyny, śpiewaj z nami wraz, kolejną przygodę zacząć już jest czas.
To był pierwszy odcinek naszego drużynowego podcastu. Dwa inne czekają na ciebie na stronie www.karolinapiotrowska.com/kalo. Od teraz też nowa porcja naszych drużynowych przygód będzie pojawiać się co 2 tygodnie właśnie na tej stronie www, na YouTubie oraz w serwisach podcastowych. Ale do czasu naszego kolejnego spotkania mam dla ciebie specjalne zadanie od drużyny Dinozaura Kalo. Znajdź kogoś, kto jest dla ciebie przyjacielem. Może to brat, siostra, mama albo twój ulubiony miś. Powiedz im coś miłego albo zaproś do wspólnej zabawy. Drużyna Dinozaura Kalo zawsze wspiera swoich przyjaciół. A już w kolejnym odcinku porozmawiamy o tym, jak drużyna Dinozaura Kalo już jesienią szykowała się do zimy i jaki ambaras z tego nam wyszedł. Znasz słowo ambaras? Jeśli nie, to się nie martw, tylko leć słuchać kolejnego odcinka. Do zobaczenia w jurajskiej dżungli. Czołem drużyno. Do usłyszenia, przyjaciele.
Dinozaur Kalo i jego drużyna dziś kolejną przygodę razem rozpoczyna. Czy jest słońce, czy jest deszcz, śpiewaj razem z nami aż po serca dreszcz. Kalo to dinozaur, zielony i mały, choć niewielki wzrostem, to jest bardzo śmiały. Serce jego zielone bije niczym dzwon, nie da się poskromić żadną mocą złą. Dinozaur Kalo i jego drużyna, tak się zabawa co rano zaczyna. Czy jesteś duży, czy jesteś malutki, z drużyną raźniej przechodzisz przez smutki. Dołącz do drużyny, śpiewaj z nami wraz, kolejną przygodę zacząć już jest czas. Jest z nami również kos Maciej, co skrzydła raz zmoczył w brokacie. Więc teraz, gdy leci po niebie, rozsypuje iskierki dla ciebie. W drużynie jest wiewiórka Kora, zawsze do zabaw skora, a jej pomarańczowa głowa Zawsze nowe pomysły chowa. Dinozaur Kalo i jego drużyna, tak się zabawa co rano zaczyna. Czy jesteś duży, czy jesteś malutki, z drużyną raźniej przechodzisz przez smutki. Dołącz do drużyny, śpiewaj z nami wraz, kolejną przygodę zacząć już jest czas. Bóbr Krzyś to druh nas chwał, co w szachy ciągle wygrał. Jest bystry i daje słowo, mądrości dorównuje sobą. A w naszej drużynie, i to nie jest mit, każdy dzieciak jak ty to prawdziwy hit. Śpiewaj i baw się, Kalo z tobą jest. Z drużyną radośnie spędzisz każdy dzień. Czasem chmury nadciągną, zmoczy nas deszcz, ale Kalo się uśmiecha, nawet gdy pada śnieg. Razem w każdą burzę wspólnie łatwiej iść. Hej Kalo, ruszajmy w świat. Razem ku przygodzie, niech nas niesie wiatr. Dinozaur Kalo i jego drużyna, tak się zabawa co rano zaczyna. Czy jesteś duży, czy jesteś malutki, z drużyną raźniej przechodzisz przez smutki. Dołącz do drużyny, śpiewaj z nami wraz, kolejną przygodę zacząć już jest czas.